Na zasadzie podcast.
Siema, siema.
Siemanji.
Dzisiaj nowy temat.
Ej, my jak tacy ten, raperzy jacyś, nie?
Jak?
Jak raperzy.
Yo.
Yo.
No. Ej, ale ty zacząłeś do tego śpiewać, nie? Takie, co ty śpiewałeś? Jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj, ja puszczę, a ty ten francuski, no.
J'ai pas bon qui se met fond de la vie, éléphant bandant. Na zasadzie podcast.
Siema, siema. <laughs> Szukamy jingla na wejście, ale dobra.
Bądźcie jingle bells, jingle.
To będzie, słuchajcie, to będzie tylko tak na spontanie, więc może ulec to zmianie, bo będzie na spontanie.
Na spontanie albo wieszasz pranie.
<laughs> Dobra, temat, yy, temat kolejnego odcinka.
Temat rzeka.
Nie możemy na razie mówić, który to jest odcinek, bo nie wybraliśmy pierwszego, nie?
Wybraliśmy pierwszy. W pierwszym odcinku mówiliśmy, że jest pierwszy.
Wybraliśmy? Rzeczywiście. Nie. Tak?
Tak.
Yy, Sparks?
Tak.
A nie te?
Nie jest.
Bajeczki?
Nie, nie. Tam mówiliśmy, że to jest pierwszy. Ale można to wyciąć.
No dobra, no dobra, no to... <laughs> Dobra, zostaniemy przy Sparksu, że pierwszy, tak?
W sumie nie musi być chronologicznie.
Yy... No nie, ale a te, a te yy, ziomki, co się tu na parapecie, to będą co?
To drugi, no.
Drugi? Okej, drugi, trzeci był o...
No to jak nagrywaliśmy? O życiu.
Trzeci, tak jak... O życiu, okej, o życiu.
Jak żyć?
<laughs> Jak żyć, premierze. <laughs> I czwarty odcinek dzisiaj to... Jaką wybrać pasję? Jaką wybrać pasję i zdecydować się na jedną. Jak wybrać? Nie jaką, tylko jak wybrać pasję.
No jak i jaką?
No jak i jaką? No też. Jak i jaką wybrać pasję i zdecydować się na jedną. Yy, no dobra, to mój temat. Czyli co, idziemy tak, że jak mój temat, to ja, to ja rozkręcam to?
No, musisz tłumaczyć, co miałeś na myśli.
<laughs> A, mhm, o.
Bo ja nie wiem. Znaczy wiem, ale...
Okej, okej. Znaczy nie, no wiesz, nie? Masz podobną sytuację co ja. Yy, dlatego wybrałem temat taki, a nie inny, yy, iż mamy dużo pasji. Ja i Michał. I nie wiemy, którą wybrać. Mamy dylematy. Ja piszę książkę, on pisze książkę. Ja coś tam gram, on więcej gra na gitarkach i śpiewa, muzykę tworzy. Eee, robisz flety. Mm, robisz skrzynki, później wiesza się na ścianach.
Nie no, skrzynek nie robiłem akurat.
<laughs> A nie, nie, no kupiłeś, nie? Kupiłeś? Ale o, przemalowałeś, nie?
Już kiedyś, nie, nie, takie kupiłem już pomalowane, no.
Kupiłeś takie, a, a.
Ale kiedyś z tatą robiłem taką skrzynkę interakcyjną dla mojej yy, chrześniaczki.
No.
I trzy dni dłubaliśmy właśnie taką, dziury robiliśmy i tak dalej, malowanie. Także
Spoko, spoko. No i a ja coś tam, co tam robię? Yy, też piszę, no piszę książkę.
śpiewasz, grasz w kosza.
Śpiewam. Gram w kosza. A, no gram w kosza. Co jeszcze? Rysuję, lubię rysować też.
Teraz powiedz, że twoja żona jest twoją pasją jeszcze.
Ej, zaraz się okaże, że na...
<laughs>
<laughs> Nie.
Bo inaczej to byś przerąbane.
<laughs> y, ale nie, bo ty, czekaj, bo zaraz się okaże, że my nie mamy pasji, nie? <laughs> Że mamy tylko jedną albo dwie, a my tu chcemy gadać, jak wybierać, wiesz, którąś z tych.
No nie, no ja mam więcej, nie?
No ty masz, ty masz więcej, no.
Może nawet nie wiesz, ale ja mam dużo. W sensie, no teraz już, yy, teraz już niektórych rzeczy nie robię, które robiłem kiedyś, nie?
Aha, aha.
Bo to też mi się zmienia.
Praca, a no, no, praca, o pracy nie możemy mówić, bo to jest też oddzielny temat na podcast. Yy, nie, co wiesz, co to jest twój, nie? O pasji.
Tak, tak. No trochę się łączy w sumie.
Więc jakby, wiesz, to, jest, to się łączy, nie?
Yy, wiesz, na przykład yy, kiedyś od książek naturalnie zacząłem pisać wiersze, nie?
A.
Bo zainspirowany Tolkienem, bo Tolkien ma dużo wierszy u siebie.
Mhm.
Zacząłem pisać najpierw wiersze do książki fantasy, a potem zacząłem pisać wiersze tak o.
No. A.
Zacząłem pisać piosenki gdzieś tam w podobnym y, okresie. No i plus, wiesz, tam gra, no co ja gram na puzonie, na gitarach, na i teraz na fletach też tam trochę się uczę, nie?
No.
Z racji tego, że robię flety z rurek P Z V, jakby ktoś nie wiedział. Yy, I sprze- nie, jeszcze nie sprzedaję.
I sprzedaję. Nie, jeszcze?
O. No i ogólnie też kiedyś robiłem gry komputerowe, nie?
Zacznij.
Jakieś tam w Game Makerze, więc zawsze to gdzieś tam się działo. No i też właśnie pisaniem zajmuję się od czwartej klasy podstawówki, można powiedzieć, nie? To była pierwsza moja książka i pierwszą książkę skończyłem.
O.
Ale zawsze lubiłem tam malować, kleić i tak dalej, nie?
To powiem ci, że ty, ty masz więcej, nie? Zdecydowanie, nie? I ja naprawdę jestem w szoku, nie?
No i coś trzeba wybrać, nie? Bo
I coś trzeba wybrać, nie? Ja na przykład tam mam mniej, ja mam...
co ty tam? Trzy tam.
Ej, to się nadaje coś takiego. <laughs>
Normalnie ludzie mają góra jedno i wiesz, ktoś tam coś robi, nie?
No i ten, dokładnie.
Po pracy.
W sensie, no, ja ogólnie mam tak, że mam, mam te pisanie tej książki całej następnej. Mm, praca, wiadomo, no praca to tam nie jest pasja, tylko po prostu coś, co musisz robić i to ci zajmuje, wiesz, większość twojego życia. No i granie w kosza, nie? Tak naprawdę. I tyle, nie? I wracam z pracy. Wiesz, ogólnie, bo ogólnie tak, my żeśmy nie, źle, ja źle zacząłem zarysować ten temat. Chodzi o to, że <clears throat> my teraz się rozkminiamy, jak wybrać, nie? E, spośród kilku swoich zainteresowań czy pasji, jedną rzecz i konkretnie ją cisnąć, nie?
Mhm.
Yy, żeby się nie rozdrabniać właśnie na więcej tych pasji i zainteresowań, tylko wybrać konkretnie jedną i cisnąć ile wlezie i robić to jak najlepiej, nie? Żeby nie było tak, że na przykład, nie wiem, mamy pracę, tak, ja i ty, i mamy po pięć pasji, czy po dziesięć, czy dwadzieścia i robimy wszystkiego po trochu i nie potrafimy się zdecydować na jedną konkretną i wtedy czujemy się tacy, wiesz, że kurde, no dziś robię to, a mógłbym robić to i robię to, ale mogę robić jeszcze tamto, nie?
No.
I, I to jest najgorsze właśnie, że jak masz za dużo tych pasji, to się w tym gubisz, jesteś, wiesz, wkurzony non stop, chodzisz, no bo nie możesz się jakby, wiesz, yy, nie możesz oddać się całkowicie jednej rzeczy, tylko się rozdrabniasz na kilka, nie? I tu chodzi, tu jest ten dylemat, który nas boli, nie?
Tak, ja się zgodzę. Mam ten sam problem, że właśnie jak robię jedną rzecz, to żałuję, że nie robię drugiej, albo się tak trochę cisnę czasami, nie?
Dokładnie.
Teraz trochę to zmieniam, to myślenie, bo e, no, można powiedzieć taką główną rzecz, którą sobie wybrałem, to jest pisanie, tak? W które wróciłem do tego po dziesięciu latach, czy tam po iluś, w sumie za twoją, za twoją sprawą, bo Michał przesłał.
Dlaczego wróciłeś? Yeah. Ty i nasz kontakt się tak odnowił, nie? Chyba.
No tak, tak, w sumie. Ja do ciebie napisałem, to było tak, że napisałem do Michała Ko- Kowalika.
No. Tak z dupy napisałeś, nie? Czy jak to było?
No tak z dupy napisałem w sumie, co tam u ciebie, nie?
Tak zobaczyłeś, no i napisałeś.
Patrzę, że ostatni raz trzy lata temu się ten napisaliśmy.
Yy, miałeś wspomnienie na fejsie?
Co?
Czy co?
Nie, na wiadomości było, że trzy lata temu, nie?
W wiadomości. Aha, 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 aha.
Wiadomość. No i napisałem, Michał mi wysłał swoją y, książkę. Się zapytał, czy czytałem, mówię, że nie.
No.
No i tak mnie...
Ale wiedziałeś, że wydałem. Czy nie wiedziałeś?
Nie, nie, nie wiedziałem, nie.
Nie, nie wiedziałeś. A, a.
No i Michał wydał y, w self-publishingu książkę i mi ją wysłał. Ja jak ją zacząłem czytać, to się napaliłem na pisanie i wróciłem do pisania w ogóle. Teraz piszę dwie książki na raz. <laughs> Więc, y, tak, ale to jest taka główna rzecz, którą teraz sobie wybrałem. <clears throat>
Później zysk z książek będzie też podzielony, nie? <laughs>
Tak. W kredytach ci piszę. Yy, no i to jest taka teraz główna rzecz, którą sobie wybrałem, to jest właśnie pisanie, tak? Ale mimo wszystko, no miałem teraz, nie wiem, epizod, że robiłem przez dwa tygodnie tylko flety i, i wtedy nie pisałem. Miałem takie, miałem taką myśl, że kurde, nie pisałem, nie? Długo. Dawno nie pisałem, bo trochę się boję tych momentów, kiedy nie piszę, że jak wrócę, to będzie dupa i już nie będę mógł pisać jakby, nie? Bo przez tyle czasu miałem taki korek, że nawet jak chciałem, to po prostu nie szło.
A jedenaście lat nie pisałeś.
No. Znaczy coś tam pisałem w międzyczasie, próbowałem parę razy wracać do pisania i za każdym razem była kicha, nie? Jakby nie czułem, nie czułem tej takiej satysfakcji z tego, nie?
Kicha była. A, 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 a.
I, ale teraz myślę na razie na zasadzie, że <clears throat> okej, robię flety, tak? To jest, mam ochotę akurat robić flety, więc robię flety, a nóż to mi się przyda do pisania, nie?
Aha.
Bo nieraz tak jest, że coś robię i potem to używam tego w książce, nie? Mogę opisać, nie wiem, Gostek robi flety, tak?
Dokładnie, no.
Yy, część fabularna jakaś tam, już mogę to opisać, jak to, on to robi. Yy, czy tak samo, nie wiem, zajmuję się muzyką, to ja często używam jakichś tam porównań w książce muzycznych albo opisuję yy, muzykę w jakiś tam sposób i mam o tym jakieś tam pojęcie, jestem w stanie coś na ten temat napisać, nie?
No.
Więc tutaj można to połączyć w jakiś sposób, że czy tak samo flety mogę użyć w, w nagraniu, nie? Czyli te pasje mogę połączyć Czy tak samo ty masz koszykówkę, możesz napisać książkę o koszykówce, nie? Że bohater jest, załóżmy, tak?
A, może nie stricte o koszykówce, ale chodzi o, bo tobie chodzi o to, że e, jak robisz coś do innego oprócz pisania dodatkowego, to zbierasz dodatkowe doświadczenie i wiedzę.
Tak.
I możesz ją później wykorzystać w książce. Tak jak na przykład mówiłeś ostatnio do mnie, że ja wybudowałem, znaczy no postawiłem dom, tak? Wybudowałem tu chatę, w której teraz jesteśmy. I ja jakby doś, po tym doświadczeniu będę mógł później swobodniej czuć się na przykład w temacie właśnie yy, dotyczącym budowy domu, gdzie wiesz, w książce będę mógł o tym opowiedzieć, nie?
Tak, tak. No i to jest takie naturalne i <clears throat> no zawód pisarz nie istnieje moim zdaniem, tylko to jest takie coś, że zbierasz doświadczenia.
No. O to chodzi, nie?
Ja, nie wiem, pisząc teraz książkę o, o tam, o Karolinie, tak, yy, o Karolinie Północnej.
O Karolinie Północnej. No.
Yy, ja moje doświadczenia biurowe przekładam na książkę, tak?
Na książkę, dokładnie, no.
I wszystkie doświadczenia, tak samo jesteś w stanie jedną pasję przelać na drugą.
Ale w biurze nigdy dawno nie pracowałeś.
Tak, ale jakby wiesz, chodzi o samo...
Ja wiem. No ile, rok? Czy nie?
Rok pracowałem, no.
Ale rok nie, teraz nie pracowałeś?
Nie, już dwa lata, no. Już dwa lata na home office, no.
Dwa lata już nie pra... Dwa lata jesteś na home office?
Tak.
O kurde.
Teraz chyba w marcu.
To nie wiedziałem, że tak długo.
No. Więc jakby ja wybrałem sobie pisanie, ale też nie cisnę się z tym, że teraz muszę tylko pisać, bo wiem, że jak będę się cisnął, to się wypalę w tym, a jak daję sobie taką przestrzeń, że dobra, teraz sobie chcę porobić coś innego, to robię coś innego.
Aha.
Ale mimo wszystko mam takie momenty dalej, że kurde, nie pisałem, kurde, nie, nagra- nie nagrałem piosenki, nie?
No.
Bo też y, pracuję nad płytą i to wymaga bardzo dużo czasu, żeby napisać
No i jeszcze właśnie, tworzysz muzykę, nie? To nie jest, wiesz.
tak, dwanaście piosenek, napisać, czy tam jedenaście, no mam w sumie dwanaście, nie wiem, czy wszystkie nagram, ale no ja je tworzę przez parę lat, nie? Też dlatego, że pracuję osiem godzin dziennie i po pracy no siadam, teraz głównie piszę książki.
Mhm.
Ostatnio miałem niedzielę, co przeznaczyłem sobie na pisanie, to napisałem, dokończyłem dwie piosenki, więc to tak różnie bywa, nie? Nie wiem, jak to u ciebie wygląda.
Ja na, przy... ja na przykład, pamiętasz jak rozmawialiśmy na początku tego roku i mówiłem ci, że chcę zdecydować się na coś konkretnego jednego, nie?
No.
No i wybrałem, wiadomo, pisanie wybrałem, no bo doszedłem do wniosku bardzo prostego i logicznego, że koszykówka już jest daleko, wiesz, za mną, że to <laughs> teraz mam dwadzieścia siedem, za chwilę dwadzieścia osiem lat, no to już powinienem bardziej zbliżać się gdzieś do, powoli do jakiejś, nie wiem, troszkę dalej jak za połowę kariery koszykarza, nie? Jakby wiesz, połowa kariery gdzieś tam już się zbliża, albo gdzieś już, albo już powinna być za, za mną. Ja już powinienem być już w tej drugiej połowie kariery, gdzie już powoli zbliżasz się do końca kariery, a nie, do, a nie jesteś na samym początku, nie? No, gdzieś piętnaście lat się zaczyna grać w kosza w jakimś klubie, czy tam jak nawet wcześniej niektórzy.
Gdzie tam w dziecięcych klubach, nie? I tak dalej. No wiadomo, tak jest jak mieszka się na wsi, wiesz. I ten, no ja ci już to opowiadałem, że wiesz, grałem na wsi, się zajarałem koszykówką, a na wsi jest tak, że wiesz, yy, wszyscy grają w piłkę nożną. I ja byłem jeden, jedyny na wiosce, gdzie grało się, grałem w kosza, nie? Tam znalazłem jednego kumpla, który tam czasami wpadał coś tam porzucać i chyba drugi, miałem dwóch takich tam, co tam czasami się spotkaliśmy, coś porzucaliśmy, nie?
Mhm.
I wiesz, i ja przez dwa lata młóciłem w kosza i później, yy, wiesz, ja, ja, ani ja nawet nie pomyślałem, żeby gdzieś się wybić, gdzieś tam w większe miasto uciec, nie? Nawet żeby rodzice ci dowozili na jakieś treningi czy do klubu, żeby się tam rozwinąć, nie? Więc co ty tam wtedy też innym człowiekiem byłem i inaczej wszystko to wyglądało. No a teraz jak już starszy i mądrzejszy i myślisz, kurde, ale wiesz, no umiem grać trochę w tego kosza, nie? Coś tam potrafię, wiesz, kumam bazę i, i fajnie by było się rozwinąć, no ale już jest za późno, nie? Więc doszedłem do wniosku, że jednak to jest te pisanie.
Mhm.
W moim przypadku było to, wiesz, proste w wyborze <clears throat> tej pasji, wiesz, żeby, żeby zdecydować się na pisanie i ten, i tyle, nie? I no ty masz zdecydowanie więcej tych zainteresowań, więc rozumiem, że masz y, większy, większy dylemat.
Wiesz co, ale ja ci powiem szczerze, że u mnie jest podobne myślenie, nie? Że jakby ja lubię, nie wiem, śpiewać, nagrywać, y, tworzyć, ale wiem, że dużo trudniej będzie mi się wybić z muzyką, że bo są jakieś takie trendy, nie? W muzyce, których się trzeba trzymać, albo trzeba być e, prekursorem czegoś, żeby się jakoś wybić.
Żebyś na fali.
Jest, jest teraz, wiesz, w internecie jest bardzo dużo muzyki i tak dalej, nie?
No.
Jednak książkę jest trudniej napisać, też jest dużo książek, ale mimo wszystko jakby poświęcasz na to więcej czasu, więc automatycznie ten rynek jest trochę mniejszy, bo nie jest tak, że ktoś, że ktoś nie bierze gitarę i nagrywa piosenkę i ma parę milionów wyświetleń, bo tak algorytm zdecydował.
No. Tak.
Tylko jednak musisz, yy, nawet jak piszesz słabo, to musisz poświęcić dużo godzin, żeby w ogóle to napisać, żeby to przelać na kartkę. Więc tutaj yy, to już trochę jest takie, zabiera tę część yy, ludzi, co, co by poszli na łatwiznę, ale nie mogą, bo tutaj nie ma łatwizn po prostu.
No ogólnie ta. No muzyki się, muzyka, muzyki więcej się pojawia, nie? Niż książek.
Tak, bo jest szybciej się robi muzykę.
Zdecydowanie. Szybciej się robi muzykę i teraz, a, ale powiem ci, że na przykład to też mnie trochę wkurza czasami to, że patrzę na jakąś książkę gdzieś tam w Empiku, czy w internecie gdzieś mi mrygnie, nie? I czytam, o czym jest i to jest głupia książka, nie? O czymś po prostu beznadziejnym, nie? Już nie, nie, no teraz czekaj, ci podam przykład. W Empiku ostatnio widziałem książkę i tytuł miała Cześć, jestem Maria, zaraz się zabiję?
Hmm.
Coś takiego, nie? I z tyłu gdzieś tam jakiś, wiesz, wątek taki właśnie, wiesz... Może z drugiej strony to było jakieś może, nie jakieś takie głupie, taka młodzieżowa, nie?
No, taka książka młodzieżowa, nie wiem.
Albo coś. No tak jak mówię, czasami trafiam na książki, że mówię, kurde, i to się wydało, to się sprzedało, nie? Mówię, ja tu napisałem, wiesz, jakąś taką, wiesz, no moim zdaniem lepszą, nie? A nie dałem rady, nie?
No, chyba się spotkałeś z czymś takim, że trafiłeś na jakieś książki, czy książkę, jakiś taki bubel, nie? I co pomyślałeś, a serio? To się sprzedało, nie? Gdzieś tam.
No wiesz, no nie wiem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni chociażby, nie? Znaczy nie czytałem tej książki, ale widziałem film.
No dokładnie, wyjąłeś mi to z ust, nie?
No i, i, i po prostu fabuła sama, nie? Jakby to no nie chodzi o to, jak to jest zrobione, tylko fabuła, nie? Mm, więc yy, tak, tak jest, ale no co, co z tym nic nie zrobisz, nie? Ale chodzi o to, że to u mnie to też jest taki wybór trochę uwarunkowany tym, że no piosenkarzem nie będę, nawet bym nie chciał być, tak? Gdzieś tam jeździć w trasę, wiesz, pół roku cię nie ma w domu, yy, jesteś super sławny i tak dalej, no to nie dla mnie, nie? Po prostu. Wolę gdzieś tam sobie tworzyć, być autorem indie, e, tworzyć muzykę, jaka mi się podoba, a nie jaką mi narzuca wydawca, że nie, teraz musisz to, bo to się sprzeda, nie?
Aha. To Podsiadło o tym też opowiadał w jakimś podcaście z Kotarskim właśnie chyba, tak jak dobrze pamiętam. Ale to on nie, nie wchodził w szczegóły, tylko tak nadmienił, wiesz, że tam ktoś oddziaływuje, nie? Jakby, wiesz, ma wpływ na to, jak wygląda jego kariera, jak będzie wyglądała przyszłość jego kariery. Że to nie jest, że tylko od niego to zależy. Nie?
No tak, to, to, to no ma, wiesz, on ma swojego wydawcę, ale ma też menedżera i tak dalej, i tak dalej, nie?
Tak.
Chociaż akurat Podsiadło, wydaje mi się, że on, on jest prekursorem teraz, nie? Zobacz, ile osób po, po, po Dawidzie zaczęło w ogóle tworzyć podobną muzykę do niego, nie?
Dokładnie. No.
Więc teraz już te takie lata osiemdziesiąte i tak dalej. Wcześniej tego nie słyszałem w mainstreamie, nie?
A.
On po tej no, trzeciej płycie yy, no, został prekursorem takiej muzyki w Polsce, nie? Więc, yy, więc u niego może to, być to inaczej. No, chociażby to, że on sobie na okładce napisał, to jest moja trzecia płyta, którą zaśpiewałem w pełni po polsku. No nikt by na takie coś sobie nie mógł pozwolić w Polsce, nie? Na taką płytę, bo tego nikt, nikt by nie kupił, takiej płyty. Ale ponieważ to jest Dawid, to się sprzedało.
No wiem, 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 widziałem tą płytę, no. Widziałem tą płytę.
<laughs> I wiesz.
Nie słuchałem. <clears throat> Znaczy na pewno słyszałem muzykę z tej płyty, ale nie, nie, nie ten. Mm, yy, nie znam wszystkich kawałków na przykład z tej płyty, tam tylko te, co w radiu puszczą czy coś, nie?
Hmm.
Także tam mówię. Dawid, Dawid ogólnie tam mi się podoba, nie? Tam mojego muza, nie? Ale jakoś tam nie jestem, wiesz. Ogólnie ja nie jestem fanem polskiej muzy, tak, takim, że wiesz, że no nie wiem, non stop ją słucham, czy znajdziesz ją u mnie w telefonie, albo gdzieś tam, jak wsiądziesz do, do mnie do samochodu, to ja mam wszystkie płyty Coldplay, nie? Wrzucone, wiesz, mam, mam czytnik sześć płyt, nie? I wszystkie sześć z Coldplay, nie? <laughs> Więc wiesz, zagraniczna, nie? Bardziej. Polska nie mówię, że nie, nie? Bo fajne są naprawdę kawałki niektóre polskie, nie? I fajnie się ich słucha. Na przykład Mrozu, lubię Mrozu. Fajne ma kawałki, nie? Ale...
Są jakieś takie y, Coldplay, Mrozu, też powinno jakoś, nie wiem, jakoś zimowo nazwać.
<laughs>
<laughs> Żebyś mnie słuchał.
Coldplay Mrozu? Ty no? No.
Zimny.
Zimny.
Zimny drań.
Zimny drań.
Ogólnie, y, wiesz co, ja mam tak samo, ja na przykład wolę śpiewać po angielsku i moja nowa płyta będzie jakby cała po angielsku, nie?
Tak?
Tak.
A to nie wiedziałem. Myślałem, że po polsku.
Wszystkie teksty po angielsku.
Wszystkie te po... O, mm.
E, dlatego też to tak długo trwa, bo jednak przelanie myśli, wiesz, na angielski, jeszcze rymy i tak dalej, to jest, to jest trudne, nie?
No.
Jak się nie jest native'em, E, Ja też z angielskiego nie jestem jakimś tam asem, to jest problem, żeby wiesz, Joanna Krupa by mi pomogła, ale ogólnie <laughs> you know what I mean.
Top model.
Top model. No. <clears throat> No i tak to wygląda u mnie, że, że to też jest taki wybór, jeszcze wracając do tego pisania. I się nastawiłem teraz na pisanie i dużo czasu poświęcam myśleniu o pisaniu, o pisaniu, analizowaniu mojego pisania, rozmowie o pisaniu yy, i się tak nakręciłem.
Dobra, ale ten, ale masz teraz taki plan na najbliższą przyszłość, że chcesz, yy, chcesz spróbować wydać, wiesz, książkę konkret, tam się na tym skupić i, i, i odrzucasz na razie wszystko inne.
I've got a plan for... Tak, tak, mam, znaczy... Yy, znaczy nie, jakby rob, mówię, jak, jeżeli mam ochotę sobie porobić coś innego, to robię, bo nie chcę się wypalić, a jednocześnie mam takie coś, że jakby nie jest też tak, że piszę tam, nie wiem, raz w miesiącu czy coś, tylko się cisnę, żeby co najmniej tam raz na dwa dni usiąść do tego, nie?
No. Aha.
Tam chwilę, piętnaście minut czy coś, to piszę, nie? I, i się tak nastawiam, bo po prostu też wyszło na to, że chcę zrobić trzyczęściową y, powieść i to zajmie mi naprawdę dużo czasu, żeby ją napisać.
Panie Janku.
Więc, a jeszcze właśnie w międzyczasie piszę drugą, e, która akurat będzie standalone, jedna część.
No. Dwie naraz.
E, co?
Dwie naraz jedziesz.
Dwie naraz jadę i, i się między nimi też przerzucam. I też jest tak, że jak się zmęczę jedną, to przerzucam się na drugą i z powrotem, nie?
O.
I, i zresztą, no tak jak ci zdaję relację na żywo, to
Na żywo. Ale to ten, no czyli, czyli takie, czyli cała reszta, tam muzyka i flety to jest taka odskocznia od pisania.
no można tak powiedzieć, nie?
O, to tak jak u mnie na przykład teraz mam nadzieję, że to tak będzie w- wyglądało, że będę pisał, a odskocznią będzie na przykład koszykówka, nie?
Praca.
Praca.
<laughs> Spanie.
Praca jest odskocznią od wszystkiego, kurwa. No, no, no i tak to będzie, ja mam, mam teraz taki zamiar, nie? Żeby przycisnąć i wrócić do pisania, bo wydałem w dwa tysiące dziewiętnastym Chłopaka.
Bez pamięci.
To masz trzy lata, nie, to dobrze? Nie, no nie całe, dwa lata nie piszę. Dwa lata nie piszę nic, nie? Wiesz, a ty nie pisałeś jedenaście, nie?
No.
To, no.
No jak ja, ja napisałem Głębię Mroku, tak naprawdę miałem siedemnaście lat, potem jeszcze, nie, potem jeszcze pisałem, zaraz po Głębi Mroku pisałem książkę, ale w ogóle straciłem wszystko, co napisałem.
To koniec, ja? A, ona ci się skasowała, tak?
E, tak, mi się skasowała.
Straciłeś. No.
E, I potem chyba jeszcze coś zacząłem, jak byłem, e, pięć lat temu byłem w Niemczech i tam coś zacząłem pisać, ale nie szło mi totalnie.
Mhm.
I potem nic, nie? I miałem takie coś, że już chciałem wrócić do pisania.
A.
E, I też zacząłem robić w ogóle drogę artysty, te, dlatego, żeby wrócić do, do pisania i tam pewnie to też mi trochę coś tam dało, ale no twoja książka mnie zainspirowała, także po prostu fest, nie? Że usiadłem i, i pisałem, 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 aż po prostu byłem zmęczony fizycznie, nie?
Ale tak, ale tak, ale tak yy, szczerze, to zainter- zainspirowała cię w jaki sposób? Że ty ją przeczytałeś i na przykład i pomyślałeś, kurde, on wydał?
Kurde, on wydał. No ja też dam radę.
Wiesz co, zain...
I teraz się cisnę i piszę książkę.
Ja pokażę. Nie, wiesz co zainspirowało?
Nie, nie, że mi mu pokażę, tylko że zainspirowała cię w ten sposób, że no kurde, on wydał, nie?
No, no, no.
No to ja też mogę, nie? Ja też chcę. I to cię zainspirowało, czy, czy ja, czy co?
Yy, zainspirował mnie sam fakt, nie?
Bo tego akurat nie pytałem ciebie.
Tego, że ty mi przysłałeś swoją książkę i mówisz, że ją wydałeś i właśnie na zasadzie, że właśnie whatever, wydam książkę, nie?
Sam fakt, że wydałem. A.
Bo takie jest moje marzenie i miałem takie, miałem takie, taki przypływ po prostu takiej dobrej energii, nie?
No.
Że to nie było tak, że no w sumie ja też umiem, tylko to było takie, że aż takie poczułem to w sobie, jakby w ciele poczułem takie, taką chęć pisania i takie inspirację, nie?
A, a. Inspirację po prostu.
Taką mega, nie?
Zainspirowałeś się, no, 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 no.
Jakby dawno się czymś tak nie zainspirowałem, właśnie jak tobą. Wcześniej kiedyś się tak zainspirowałem Tolkienem, nie?
Mhm.
Że właśnie miałem taki, o, muszę pisać, nie, ten, nie?
No. To ja też, ja też.
I teraz też tak miałem, że wow, nie?
No.
Yy, I potem mi to gdzieś tam siadło, ale jak już teraz, jak już wróciłem, to jest mi łatwiej gdzieś tam się motywować do tego, nie?
No.
W inny sposób też, yy, ale
Czyli to był taki zapłon, ostro, później trochę przygasło, ale jakby utrzymałeś ogień.
tak. No i też, no też ogień y, trochę wzniecił y, Patrycji Szwagier.
No.
Y, Wiktor, pozdrawiam. Y, on przeczytał Głębię Mroku i powiedział, powiedział mi, że powinienem pisać, a nie, a nie nagrywać.
Pozdrawiamy.
<laughs> W sensie, że nie, że źle nagrywam, tylko że po prostu super piszę, nie?
A. No.
I miałem takie, że no może rzeczywiście, wiesz, coś w tym jest, nie?
Mm, mm.
Czasami ten taki zapłon, że ktoś ci coś powie w ogóle wow, wow, że ty to robisz, nie? To jest takie e, no napędzające, nie?
To na pewno, nie? Jak ktoś tam ci, wiesz, pozytywnie oceni i tego i da ci kopa, no to, to na pewno, nie?
Do robienia.
Ale ogólnie wracając do tego tematu, bo tak jakby rozmawiamy o pasjach, ale jak wybrać, nie?
Jak wybrać?
To jest ciekawe, wiesz, czyli mi się, wyda- mi, mi się wydaje osobiście, że <clears throat> to zależy stricte od osoby, nie? Już jakby nie mogę, wiesz, spotkać kogoś, przykładowo nie znam człowieka, on podchodzi do mnie, bo usłyszał nasz podcast i powie, ej Michał, tam rozmawialiście coś tam o pasjach, jak wybrać, nie? Weź mi pomóż. I on mi powie, jakie ma i ja mu powiem, co ma wybrać. To tak nie działa, nie?
Tu robisz eme du erike fake.
Ja do fucka, nie? Fuck, fucka, nie? I wybieram ci granie w golfa. Idź graj w golfa, nie?
Sprzątanie w domu.
Albo sprzątanie w domu, nie? No, choć no to pasja, może być pasja.
No tak, ale jednak zobacz, tak mi się przynajmniej wydaje, że większość ludzi ma jakąś tam jedną pasję, nie?
No, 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 no.
Że ktoś tam, nie wiem, szydełkuje, albo ktoś tam jeździ na koniach, albo ktoś... Jakby, nie, jakby ty jesteś chyba jedyną osobą, nie, jesteś drugą osobą, po, poza, znaczy siebie nie liczę, nie? Ale jesteś drugą osobą, którą znam, która robi więcej niż jedną rzecz, nie?
Więcej niż jedną rzecz. No.
Także ma, że ma takie po prostu ciągnie ją do, wiesz, do kilku rzeczy, nie?
No kilku rzeczy, no.
Taki aż przesyt pasjami, że chcesz robić to, tamto, siamto, nie? Wiesz, tu byś w sumie chciałbyś grać w kosza tak, że robić to codziennie, ale jakbyś to robił codziennie i tylko to, to też miał, mógłbyś mieć takie, że chciałbyś robić też coś innego, nie?
Mhm,
Że ja mam na przykład tak, że, że z jednej strony się nastawiam na to pisanie, niby to wybrałem, ale to nie jest tak, że robię tylko to. Bo mam takie dni, że właśnie mam ochotę sobie pograć na gitarze i gram na gitarze, nie? Albo innego dnia nagrywam, albo trzeciego dnia robię flety, potem coś tam innego, nie?
No.
Ostatnio coś tam w drewnie robiłem i, i to nie jest tak, że to jest taki wybór i to jest trudne, nie? Że ja nie mogę wybrać tak, wybrać i odrzucić wszystko inne. Nie potrafię tak, nie?
Ja miałem, powiem ci, że w, chyba z tym gorszy problem dawniej. Dawniej miałem ten, ten problem, wiesz, taki, że dużo rzeczy lubiłem robić, nie? Yy, czyli miałem tak, angielski, komputer, tam informatyka, coś tam, nie? Związane trochę było, nie? Yy, rysowanie, yy, yy, śpiewanie, granie na gitarze to akurat później. Yy, co tam jeszcze było?
A ty w teatrze też grałeś, tak?
W, te- o, w teatrze grałem, nie?
No.
Wiesz.
Filmy oglądałeś dużo przecież ty.
I filmów dużo oglądałem, czytałem książek mega sporo, nie? Wiesz, także chodzi tu może jakby nie skupiamy się stricte też na samych pasjach w rozumieniu takim, że, że coś tworzysz, tylko coś robisz w jakichś czynnościach, nie?
Coś tworzysz, tylko też no. Mhm.
Wiesz. I, i teraz, i teraz wtedy jest też ciężko wybrać jedną rzecz, a z reszty zrezygnować, kiedy wszystkie te rzeczy uwielbiasz robić, nie?
No tak, tak.
Więc to jest, to jest w cholerę ciężkie. Mi się wydaje, że wiesz, no tak jak mówimy, większość osób ma jedną pasję i nie ma problemu z wyborem, bo ma jedną i się tego trzyma, nie? Lewandowski gra w piłkę.
No nie wiesz, no.
<laughs> Musiałem o nim powiedzieć.
Ja podejrzewam, że on ma też jakieś tam, nie lubi czytać książki kryminalne czy coś tam, nie?
No na pewno, nie? No, no.
No to
Ale wybrał jako główną rzecz piłkę, nie?
posprząta w domu.
No, sprzątał w domu, nie?
<laughs>
Ja dość mam ludzie chyba od tego.
No może lubi, może to jest jego pasja.
<laughs> Albo lubi, nie zwolnił ich.
Myje gary.
<laughs> Wypadł tu odkurzam dzisiaj, kurwa. <laughs>
O.
No i ten. Także na tej zasadzie właśnie, że yy, ciężko zdecydować się na jedną czynność, ale moim zdaniem, tak jak powiedziałem, to jest indywidualna decyzja każdej z osoby, yy, każdej z osób, z osoby, z osób i do podjęcia to jakby jest tak na tej zasadzie, że musisz sam zdecydować, na tej zasadzie, yy, że którą wybierasz. Po prostu, wiesz, tak jak mówimy, lubisz wszystko robić na tym samym poziomie, wiesz, energii i zaangażowania, ale i tak i tak koniec końców musisz powiedzieć sobie, co jest twoim naprawdę takim, wiesz, jedną konkretną rzeczą, którą, jeżeli chcesz ją cisnąć, nie? Tak jak na przykład wybrałeś pisanie, ja też, że chcemy się na tym skupić i odrzucić tam resztę, wiesz, w sensie takim, żeby oddać większość energii tej jednej rzeczy, nie? I może coś z tego wyjdzie.
No tak, jak coś jest do wszystkiego, to wiesz do czego jest, nie? Do niczego.
Do niczego. Dokładnie.
No.
Coś masz jeszcze do dodania w tym temacie?
Coś mam jeszcze do dodania w tym temacie.
Dobra, kończymy temat.
Kończymy temat, słuchajcie.
Mów swoją formułę, to co zawsze.
Mówię sobie, subskrybujcie, dzwoneczek. Panie, znalazłem dzwoneczka. Widzisz, muszę poszukać. E, dawajcie komenty, komenty dawajcie. Jestem ciekawy, co tam pomyślicie o tym, o czym tu gadamy. I łapa w górę. <laughs> No i tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Fajnie, że byliście z nami, że słuchacie tego, jeżeli ktokolwiek słucha.
<laughs> Jeszcze nie wiemy.
Jeszcze nie wiemy w ogóle. Nie, no już chyba wiemy, czwarty odcinek. No to już wiesz, będziemy wiedzieć, ile osób przyszedł.
Teraz nie wiemy.
No teraz nie wiemy.
No trzy odsłuchy to znaczy, że my
I trzy osoby. <laughs> I jedna osoba.
i, i któraś z naszych żon.
I które z naszych żon, no. Dokładnie. Albo mam.
Pewnie twoja żona, bo moja takiego cringe'u nie zniesie.
Keep the Beat, nie? Ma kanał na, o koszykówce na YouTube, nie? I normalnie prowadzi studio N B A z Bartkiem, nie? Drapem. I oni, rozumiesz, ich studio w każdy poniedziałek o dwudziestej, tam chyba dwudziesta czy dwudziesta trzydzieści, słuchają ich mamy. Keep the Beata mama, nie? I Bartka mama, nie? <laughs> Normalnie jest poniedziałek dwudziesta, włączają YouTube'a, nie? I sobie oglądają ich mordy i słuchają, jak gadają o koszykówce. I oni zawsze ich pozdrawiają w tym, w tym, na tym, na tym kanale, nie?
To co?
Pozdrawiamy nasze mamy, nie?
Tak, pozdrawiamy, tak.
<laughs> My też pozdrawiamy nasze mamy, nie? Które też nas może słuchają. Ja mojej mamie pokażę, jak włączyć na telefonie i może sobie posłuchać, jak sobie gadamy.
Nie. O nie.
O nie.
Ty przeklinasz.
Ja nie przeklinam.
O, będziesz miał... O.
Raz powiedziałem fuck, pip!
Nie, to parę razy, parę razy było.
I wy pip!
Będę musiał wyciąć.
Było. Nie, to zostaw.
O, było. Dobra, kończymy.
Dobra, siemano, pozdrawiamy.
Siemano. Yo.
Do następnego.